Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie na Kidowicach. Dzisiaj znajdujemy się oczywiście na Kidowicach, na wiosce z moim młodszym rodzeństwem. No i dzisiaj przyszła w końcu pora, tak? Ponieważ jak doskonale wiecie, przez jakiś czas, jakiś taki niewielki czas mieszkałem właśnie w y, tym domku, prawda? No ten domek nie był za duży, nie był jakiś bardzo elegancki, no i prawda, w nim nie było za dużo rzeczy, w sensie mam tu jeszcze jakieś swoje przedmioty, których nie pozabierałem, ale ogólnie pora się przeprowadzić. Nie możemy mieszkać w czymś takim, prawda? To jest nie na nasze standardy. No i stwierdziłem, że pora wybudować nową chatę. Tutaj zrobiłem już miejsce, jak widzicie, ono nie jest dość długie w tą stronę, z tego względu, że moja nowa chata nie będzie taką typową chatą. To będzie chata, co będzie wielką żabą, tak jak na Palionowie mój kiedyś domek, ale tam się będzie schodzić w dół. To nie będzie takie grube i takie szerokie jak moja chata na Palionowie właśnie, tylko będzie to troszeczkę lepiej zrobione. Ja sobie tylko siebie może troszkę rozjaśnię, bo mam wrażenie, że jestem troszkę może i za ciemny, okej. No a wy, moi drodzy, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej właśnie Kidowic, to oczywiście będziemy nagrywać. Ja sobie przygotowałem dzisiaj pełno materiałów i mam też tutaj na lewym monitorze obraz tego, jak to ma wyglądać, bo oczywiście zainspirowałem się z internetu, nie będę wam kłamać. Mamy troszkę konkreta, niesamowicie długo zajęło mi zbieranie tego, no bo jak widzicie, nawet ja jeszcze nie mam enchantu. Postwierdziłem, kurde, nie będę stawiał stołu do enchantu, jak nawet nie mam domku, prawda, bo to marnotrawstwo, potem by to było trzeba przynosić, nie mam silk toucha na, na sikierce, mówię, nie. Robimy to tak, robimy to po mojemu, no i to będzie naprawdę, widzowie, no gigantyczne przedsięwzięcie. Ja sobie może te wszystko zmieści mi się w pierwszym ekwipunku. No i ja przede wszystkim muszę tutaj wyliczyć, ile mi to zajmie. dwadzieścia pięć bloków zajmie moja nowa chata, strasznie duża, nie spodziewałem się, zajmie, jakbyśmy ją zaczęli tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, na dziewięć, na dwa, dwa, jeden, do dwa, dwa, trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, what? To będzie aż tak giga! <laughs> Ja! Ej, naprawdę nie spodziewałem się, że ta chata będzie aż tak gigantyczna, nie? Wow, czyli my będziemy musieli nawet tutaj dorobić troszkę miejsca, bo tego pomniejszyć nawet nie ma jak. No dobra, no to w takim razie zacznę budować to gdzieś tutaj nawet i... Jezus, ale to ja naprawdę nie wiem, czy to nie będzie za ogromne, ej. W sumie mógłbym to troszkę obciąć. Okej, dobra. Mam pomysł, jak troszkę zmniejszyć tą chatę, w sensie nie jakoś bardzo. Wy tego nie widzicie, zaraz zobaczycie, naprawdę to będzie szalone. Jestem w stanie maksymalnie chatę zmniejszyć do dwudziestu trzech, więc to już jest lepszy, lepszy pomysł na pewno i do tego ją zmniejszymy, więc ona zaczęłaby się tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, na dziewięć, na dwa, dwa, jeden, dwa, dwa, trzy, okej, i tutaj by się zamkła. E, no, haratnie o ten domek troszkę, więc zaczniemy ją o jedno jeszcze dalej i ona sobie po prostu tutaj będzie lecieć, czyli odtąd zaczynamy budowę chaty. Okej, dobra, to jest chyba największy dom, jaki buduję kiedykolwiek, w sensie on, on się będzie wydawać duży, ale on naprawdę nie będzie tak ogromny, jak tutaj niektórzy myślą, ale dobrze, zaczynamy budowę, to będzie naprawdę mega ciężkie, nie wiem jak ja to zrobię, ale zabieram się do pracy. jedenaście bloków czarnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. I kolejny musi być w ten sposób. Dobra, i takie robimy trzy. Okej, ja sobie tutaj będę właśnie cały czas patrzeć w ten boczny ekran, ale ignorujcie to, widzowie, po prostu to, no inaczej ja bym tego nie zbudował, nie? To po prostu z głowy coś takiego wymyślić, no ja takim szefem budownictwa nie jestem. Okej, a więc uwaga, zrobiłem specjalnie cztery, żeby było na, ta, tam na zapas, bo jest jeszcze później jedno w górę, czyli tutaj w tę stronę też musimy zrobić cztery, czyli mamy raz, okej, tutaj będzie dwa, oj, źle mi to wyszło, trzy i cztery, dobra, i teraz te niszczymy, okej, one się tutaj elegancko dopasowywują, musimy zniszczyć jeszcze ten, raz, dwa, trzy, cztery, dobra, i tam już poszło tam już jedno w górę, okej, tak się prezentuje podstawa tej chaty. Jezus, mi nie starczy konkreta, nie? Czy ja coś zrobiłem źle? Raz, dwa, trzy, cztery, nie, wszystko jest dobrze. I teraz uwaga, do góry leci na raz, dwa, trzy, cztery bloki. Okej, dobra, wbijamy do góry. E, leci na cztery bloki, czyli, ale włącznie z tym, raz, dwa, trzy, tak, włącznie z tym, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Teraz idziemy jedno w tą stronę, to niszczymy, dobra, no i to jest właśnie to, że tutaj patrzcie, jak blisko będziemy tej chaty, dlatego ja to jeszcze o jedno przesunąłem, bo zobaczcie, to jest najdalszy punkt ogólnie tej chaty. E, teraz cztery bloki w górę, raz, dwa, trzy, cztery, okej. Um, I teraz zakręcamy o jedno w tą stronę, niszcząc ten blok, mamy raz, e, jeszcze drugi, dwa, okej, mamy dwa i teraz trzeci. Pyk, okej, dobra, mamy to. I teraz takie bloki lecą cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, mamy cztery, no i teraz jakoś byśmy musieli zejść na dół. No nie zejdę inaczej na dół, muszę po prostu stąd skoczyć. Kurde, to mnie będzie troszkę boleć. Idziemy po prostu po drugiej stronie teraz. Do wody! Kurde, nie doleciałem, no! Dobra, jak to się prezentuje? No dobra, no ja myślę, że możecie się powoli domyślać, co to może być. To, to, to będzie naprawdę całkiem spoko. Eee, to będzie oczywiście żabka, to nie będę was kłamać, nie? No to oczywiście będzie żabka, ale to jak ona będzie wyglądać, to pokażę wam dopiero później. Eee, raz, dwa, trzy, cztery, ok, czyli raz, dwa, trzy, cztery w górę. Teraz jedno w tą stronę, dobrze, mamy jedno w tą stronę, jeszcze jedno w tą stronę, ok, pyk, moglibyśmy już się nawet tam... Patrz, aj, dobra, nie zobaczymy nic, bo to jest czarne, nic nie zobaczymy, nie? E, raz, dwa, trzy, cztery znowu, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Stąd już będzie o wiele ciężej zejść, więc tutaj na pewno nas to zaboli, chociaż mamy tam wodę niedaleko, więc chyba tam po prostu wskoczę. E, robimy to tak. Dobra. I robimy jeszcze jedno w górę i znowu te cztery. Dobra, czyli mamy tak i teraz cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Okej, no i teraz, no i teraz by to wypadało jakoś połączyć, ale na razie tutaj nie mam jak. Wskakuję do wody, cyk, tutaj na luzie doskoczyliśmy. Okej, dobra, musimy się po prostu podbudować w środku jakoś. Ja myślę, że ja to zrobię dirtem. Oj, tylko muszę iść po dirta do domku. Budowanie tej chaty naprawdę zajmie bardzo długo, nie? Ale dobra, mam dirta, więc możemy się podbudować, bo mam łopaty po prostu, będzie tak najłatwiej. Dobra, więc uwaga, uwaga, zaczynamy, lecimy, lecimy do góry. Dobra, ta chata będzie tak epicka, ale budowanie jej troszeczkę oczywiście zajmie, to nie będzie takie proste, ale mam nadzieję, że efekt będzie srogi. Dobra, okej, tutaj lecimy w ten sposób, jedno.
Robimy takie rusztowanko ala, cyk, dobra, w drugą stronę też o jedno, dobra, cyk. Okej, i lecimy jeszcze w jedną stronę. I to sobie teraz schodzi tutaj w dół, dobra. Czyli tutaj to całe nam schodzi w dół, aż o trzy bloki. No to żem teraz odwalił, dobra, ale spokojnie, ogarniemy to. Wezmę sobie łopatę. Kurde, naprawdę, <laughs> nie, ja mam kamienną, dobra. Zejdziemy sobie o te trzy bloki, żeby nam tutaj było oczywiście łatwiej to zrobić. Dobra, mamy trzy i to nam schodzi, te, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, tak, dobrze, dobrze robimy, okej, dobra, bo już myślałem, że się gdzieś pomieszałem, nie? E, I tutaj trzy, tak, okej, i teraz lecimy w drugą stronę, kurde, muszę mnie tego dirta stawiać. Stawiamy tutaj e, trzy bloki, raz, dwa, trzy, okej. E, I tutaj kolejny taki paseczek, dobra, no to paseczek już lecimy w ten sposób, dobra, cyk, cyk, okej, dobra, mamy tak. E, tutaj stawiamy tak, dobra, jest już noc, więc ja zaraz pójdę sobie do łóżka, e, ale, ale najpierw jeszcze chcę tutaj właśnie te dwa bloki połączyć, one nam się tutaj powinny ładnie zrobić, czyli raz i dwa, okej, one się tutaj ładnie połączyły, cyk, to niszczymy, no i wszystko powinno być cacy, wszystko powinno być cacy, muszę jedynie zniszczyć teraz dirta, muszę sprawdzać, gdzie jest podwójny dirt, a gdzie pojedynczy, tu wszędzie był pojedynczy, tutaj na przykład podwójny stawiałem, nie wiem dlaczego, chyba przypadkiem po prostu postawiłem ten podwójny, no i dobra, schodzimy, idziemy do wyra, mamy zrobiony kontur całej postaci, w sensie dopiero to jest e, kontur, a tutaj jeszcze będzie masa pracy, bo trzeba to wypełnić, oczywiście on materiał powinno mi starczyć, no wygląda to dobra, pójdę najpierw do łóżka, bo dosłownie nic nie widzicie. Okej, wstaliśmy rano, no i sprawdźmy, jak to wygląda. Uwaga, uwaga, uwaga. No kurde, no powiem wam, że jest sowicie. Jest sowicie, zaczyna być grubo. E, tutaj nie będzie mi tak łatwo też to zbudować wszystko idealnie, ale dobra, le- lecimy pasek po pasku, a więc tutaj wszędzie wlatuje po prostu zielony, tutaj nie ma nad czym myśleć, po prostu leci totalnie zielony pasek. Drugi pasek jest również paskiem zielonym, więc nie musimy się martwić. Walimy cały pasek zielony. Ej, dobra, teraz myślę, że troszkę tego konkreta jednak mogłem chyba ze sobą wziąć więcej, bo może go braknąć. Teraz trzy e, bloki zielonego, ok. E, I z drugiej strony też trzy bloki zielonego. Raz, e, raz, dwa, trzy i reszta czarny. Ok, dobra, więc lecimy tak, żeby się po prostu nie pomieszać. Teraz ten czarny będzie sobie w ten sposób odchodził, a dalej leci oczywiście dalej zielony. I widzę już, że nie wziąłem jednego bloku ze sobą, z tym będzie na pewno duży problem, ale spokojnie, może jakoś damy radę go zastąpić. I tutaj lecimy kolejny taki blok, bo muszą być takie dwa, dobra, cyk, okej i pyk, okej, dobra. E, Tutaj jest blok, którego nie mam i nawet nie mam go czym zastąpić w sumie, ponieważ to są takie dziurki w nosie i one bardzo fajnie wyglądają, więc może na razie nie będziemy ich robić, bo nie mam jakiegoś innego chyba zielonego bloku w głowie, ale ja te dziurki dorobię później. Chociaż czy tam jest? Nie, tam jest ten sam zielony. Kurde, no, no to mamy problem. Dobra, nieważne, okej? Olejemy na razie te dziurki i lecą dwa paski zwykłej zieleni, czyli tutaj po prostu cyk, okej, dobra. Nie, raczej powiem wam, że tego konkreta mi styknie, bo z tego co widzę to e, powinno wszystko ładnie styknąć. Mam go już troszkę mało, ale patrzcie, no już praktycznie jesteśmy w połowie, a nawet dalej, więc jest git. Myślałem, że będzie ciężej, okej. I teraz tak.
Od tego zakrzywienia lecą dwa takie, potem leci biały i tych białych lecą dwa i potem znowu to samo, cały pasek zakrywamy, więc dwa takie, dwa e, i zakrywamy cały pasek, tylko ja sobie muszę uważać, bo ja tam potem nie wejdę, więc to może być kurde problem, że my tutaj jakoś to na rusztowanku będziemy musieli znowu zrobić, ale dobra, ogarniemy to, może, że tego kinola już zakończymy, bo on i tak jest cały zielony tutaj, okej, więc on tutaj się już nam nic <coughs> nie zmieni, przepraszam. Dobra, okej, mamy to. Teraz musimy dokończyć oko, a więc oko leci nam w ten sposób, dobra, cyk, tutaj dajemy pyk, dobra, okej. Leci nam o jeszcze jedno, czyli tutaj dajemy zielony, tutaj dajemy oko. Um, te oko leci tak, tu jest czarne, dwa na dwa, okej, a tutaj leci nam te oko, kurde, jak one, czekajcie, a tam jest o jedno, czyli nie tu, e, tylko tu, dobra. Tak to jest? Kurde, nie wiem, chyba dobrze zbudowałem, mam nadzieję, że dobrze, bo inaczej będzie problem z odkręceniem tego, ale wydaje mi się, że tak, no dwa, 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 okej, dobra, no i teraz zakończamy oko w takim stylu, cyk, cyk, okej. Tam sobie dajmy, o, ja tam już nie dosięgnę, nie! Najgorzej, jak jest taki jeden blok, gdzie się nie da dosięgnąć, dobra, ale zrobimy to w ten sposób, okej, dobra. Tu zakończamy oko, że jest czwórka i na górze będzie dwójka, okej, dobra, czyli tutaj lecimy już tak. Tu będzie dwa, o, oj, tam chyba jeszcze jest luka, nie, okej, dobra, nie ma, dobra, czyli tutaj zakończamy w ten sposób, tutaj cykamy to tak, e, tutaj cykamy to tak, okej, dobra, na rusztowanku wyjdźmy sobie i lecimy w ten oto sposób. Oko powinno być gotowe, dobra. E, nie wiem, czy przeżyje, nie, przeżyje na pewno, to nie jest aż tak nisko, dobra, zobaczmy, jak to wygląda, połowa twarzy, połowa twarzy, ja nie mogę, no jest mocne. Jest naprawdę mocne, ej, ten domek może być mocny, nie wiem, czy wybrałem idealne miejsce, ale wydaje mi się, że tak, no tutaj po prostu będą drzwi i raczej tutaj nie ma nic do poprawy, wydaje mi się, że będzie perfekt, perfekt. Muszę tylko dokończyć drugie oko. Drugie oko raczej już będzie proste, bo już wiemy, jak ono leciało, więc tutaj prawdopodobnie będzie to bardzo szybkie, bo tutaj nawet chyba nie będę wchodził do środka, więc lecimy, okej, dobra, znowu robimy cyk na cztery, tam sobie dokończamy, okej, na cztery. I teraz nam się to znowu powiększy o jedno, no i widzę, że już mi braknie raczej białego, ok? Mam tylko dziewięć i nie mam z czego zrobić więcej, e, więc lecimy tutaj raz, dwa czarne znowu w środku dookoła, ok, tyk, cyk, chociaż może jak będzie idealnie, to bym się zdziwił, ale ej, ej, może być idealnie chyba, a nie, nie może być. Oj, na pewno braknie, szczególnie, że mi teraz jeszcze spadnie jedno, nie? No ja, a nie, nie spadło, dobra, okej, nice, okej, odzyskaliśmy, git. E, braknie nam z tego względu, że nie zamknę oka. Nie zamknę po prostu oka, bo nie mam jak, po prostu brakło mi bloków.
Ale, ale zamknę je później. To nie jest chyba problem, po prostu później się to po prostu pójdzie dorobić beton. Dobra, cyk, to zamykamy. I teraz, żeby idealnie nam zostało to na oku, to co potrzebujemy, to zrobimy to tak. Tutaj dwa, tutaj dwa, tutaj będzie fragment oka i tutaj będzie fragment oka. Dwa i jedno, tak, tutaj ma być, okej, dobra. I my schodzimy, no i mamy to. Brakło mi białego. Po, podejrzewałem, że tak może być. Tutaj widzę, że jest postawione coś białe, więc to wezmę, bo to jest jakiś jeden blok, który leży po prostu niepotrzebnie. I tam nawet jest jeszcze taki jeden blok, okej. Ej, to jakbym miał te dwa, brakło mi chyba trzech, nie? Kurde, idealnie trzech mi brakło, czterech nawet, a tutaj nigdzie chyba nie ma białego konkreta. Ale dobra, żabka prezentuje się genialnie moim zdaniem. Ej, to naprawdę wygląda dobrze. To naprawdę wygląda dobrze i wejście do tego też musi być konkretne. Też musimy przemyśleć, gdzie właśnie będzie wejście. Ja myślę, że wejście nawet zrobimy troszkę nietypowo i będzie się wchodzić do tej żabki od boku. To nie będzie taka typowa, tylko będzie się wchodzić tutaj. Rozumiecie, że tutaj będzie wejście, nie? Więc to może być ciekawe, takie troszkę inne też. Ale zobaczymy. Może jeszcze to jakoś ugram inaczej. W każdym razie, widzowie, efekt finalny wygląda tak. Tak się prezentuje, w tym będę mieszkał. Cały dół będziemy robić na kolejnym odcinku. Czyli po prostu cały, całe wnętrze tej, wnętrze tej chaty zrobimy na kolejnych filmach. Myślę, że z tego naprawdę będą kolejne filmy. No a potem na tą całość zbieramy rodzeństwo na reakcję tego wszystkiego, bo to naprawdę będzie mocne. Ja wam dziękuję za oglądanie. No Jezus, no podoba mi się to.